Witam serdecznie z Polski, moi drodzy. Tak, ja jestem właśnie w Polsce. I co? Udało mi się zaparkować, ale na parkingu dla osobówek, bo oczywiście już można tutaj w Polsce zapomnieć o jakiejkolwiek rajce. A ja dopiero, kurde, zakończyłem tacho po 20. Teraz tak się, kurde, kręcę jak smród po gaciach i obczajam, czy wszystko jest ok z całym zestawem. Ale wychodzi na to, że jest wszystko ok. Zaraz sobie tam kuknę, czy jakiejś dziwnej plamki oleju nie ma, bo to jest najważniejsze, nie? Czy nie ma żadnej plamki oleju? I wiecie co najlepsze z tym wszystkim? Że nie ma. Sucho. Ja pierdyle. Normalnie sucho. Ojej. Żaden olej nie wypłynął. Totalnie nic. No dobra, no nic. Jak mi się normalnie nic nie chce. Ile jeszcze pauzy mi zostało? 4-5 minut, dobra. Więc co? Nawigację by trzeba było, kurde, włączyć. No co, nawigację by trzeba było załączyć i zobaczyć, ile tam jeszcze pozostało mi dreptania. I nawigacja mi pokazuje 184 km, 2,30 dreptania. Oj, oj, oj. Kawałek za Opolem jestem. Dobra, ogarniam się i widzimy się na rozładunku.
It's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just got.
Jestem na miejscu, moi drodzy. I teraz obczajałem, co kierowca przede mną robi. Wysiadł z auta, gdzieś tam sobie zadzwonił. I teraz szlaban mu się otworzył i będzie wjeżdżał. Ja wjeżdżam na jakiś tak zwany port lotniczy. Samoloty, te pierdoły. Więc okej. Ciągnik, maszyny wielkogabarytowe, proszę dzwonić. Okej. No to sobie będę dzwonił. Dobra, z tego szlabanu to tylko, kurde, wyjechał bilecik, że wjechałem na Bielski Park Technologiczny. Dobra, niby jestem przed jakimiś tu magazynami, idę się zorientować, tą, czy to jest ta firma, co kurde ja potrzebuję. Dobra, moi drodzy, no to to jest właśnie tam łodzie, ta ciężarówka stoi. I tam jest ten cały magazyn ich, firmy Gramer.
No i chłopak mi powiedział, że no muszę poczekać takie 30 minut i zaraz drugi kolega jego przyjedzie, to mnie wtedy będzie zrzucał, a on w międzyczasie jego wziął, no wiadomo, przyjechałem trochę później, więc jest ok. Jo pierdziele! Nie wiem, czy to będzie widać, ale termometr właśnie mi teraz pokazał 31 stopni, że jest.
Na końcu drogi skręć w prawo.
No to fajnie, nic dziwnego, że kurde ze mnie się leje, jak ze świniaka. Ale najważniejsze, że jestem właśnie rozładowany. To jest dobra sprawa. I tutaj pan, kurde, wózeczkiem jedzie, żeby mnie wypuścić. Więc to już jest, kurczę, też bardzo dobre, pomocne.
Skręć w prawo.
Dzięki, na razie. No i elegancko. I właśnie już wyjeżdżam i mam 44 km do bazy. Tak, jadę na bazę. Ostatni raz na bazie byłem jakoś chyba w lutym. Coś koło tego, gdzieś albo początek lutego, albo połowa stycznia, co mi wtedy tam kurde klocki robili. Więc teraz jedziemy na usunięcie tej wczorajszej niespodzianki porannej. No i przy okazji poproszę ich, żeby mi nabili klimę postojową. Nie wiem, czy będą mieli możliwość, bo jednak to jest kurde ta dachowa. Klimę kurde tu w aucie. I sprawdzili mi już fachowym okiem klocki tarcze z przodu. I co jeszcze? W naczepie, w podnoszonej ośce opony by trzeba było wymienić, ale to może się też uda, ale to na pewno się może udać, bo szef o tym wie. I tam jakieś pierdołki się zaraz też jeszcze jakieś znajdą i będzie pięknie. Mam taką nadzieję. Dobra, 10:15 mi pokazuje, że będę na bazie, ok. Więc lecę, no co. Ja pierniczę. Powiem tak, od 20 minut jestem na bazie. I co? Wypakowuję się, bo tego auta tak szybko mi jednym słowem nie zrobią. I przepakowuję się do innego auta. I teraz, kurde, to jest najgorsze, że wszystko trzeba pozabierać, żebym potem, kurde, się nie zdziwił, że mi czegoś będzie brakowało i tak dalej, co nie? Oj, dobra, no nic. Działam prężnie.
Wiedziałem. I żarówki poszły właśnie się pierdzielić. Jak ja bym wiedział, że to jest tylko na tydzień ten samochód i po tygodniu go odzyskam, to bym się kurde nie wypakowywał, a tak to człowiek nie wie, czego się może spodziewać, bo zaraz będzie tak, że ja będę tym samochodem jeździł 2 miesiące i będzie kurde dupa. Dobra, nic, działam dalej.
A few moments later.
Jestem na miejscu na załadunku i zbytnio muszę uważać, bo tu nie można nagrywać, więc tylko chciałem powiedzieć, że jestem na miejscu, będę się ładował do Niemiec. Tak, i taki kolor właśnie niebieskiego mana to jest mój na chwilę obecną. Czas, na jak długo będę nim jeździł, to jest w okolicach 3 tygodni. I powiem wam tak, będzie 5 skrzyń, więc gdzieś one będą tutaj, dotąd zajęta naczepa i nic więcej nie mam. Żadnego doładunku drugiego ani nic, tylko te 5 skrzyń. Więc okej, czyli gdzieś tonażowo może z 1,5 tony będę miał. Tak się kręcę, normalnie fajnie. Jedyny plus, jaki tutaj na razie jest, to jest ta klima postojowa. Że sobie tutaj kurde pięknie teraz włączę. Poustawiam elegancko. Czekaj tam, bo teraz kurde, ja nie wiem, jak tutaj mi ta lodówka chłodzi. A, już mi wszystko tu poprzymarzało. No okej. Dobra, będzie coś z tego. Dobra, ja pierniczę. Idę na stację, kupię sobie coś na szybko do jedzenia, bo ja tylko co ja muszę zrobić? 30 minut pauzy. Plan jest taki, żeby wjechać do Czech, tam już zrobić dziewiątkę. I co? I póki nie pójdę spać, no to będę musiał to wszystko sobie poukładać, bo na razie to tu jest taki burdel, że szkoda gadać. Jednym słowem, nie wiem co, gdzie i jak poukładać teraz.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.